Hejka, witam Was na moim kanale Polka w Holandii. Zapraszam do oglądania. Jeżeli tak jak macie problem z muszkami owocowymi, to polecam Wam sposób ocet i płyn do mycia naczyń. Zobaczcie, ile ich tu utopiłam. Hardcore. No i teraz przepis na tą miksturę. Wlewamy ocet i płyn do mycia naczyń. I teraz gincie. Nam udało się skorzystać z chwili przerwy w niepadaniu deszczu i poszliśmy do lasu na spacer. Pokaż, o, piękne masz patyczki. Super. Przyjechaliśmy sobie na takie wrzosowisko i powiedzcie mi, czy to się dopiero będą te wrzosy, otwierają się, czy już się zamykają? Tutaj widać takie kolorowe, a tu na dole są jeszcze jakby, nie wiem, czy one już jest po nich, czy dopiero będą ładne. Tyle jeżyn jeszcze. Czy one dojdą, czy nie dojdą? Au! Marcin, dojdą czy nie dojdą?
Jak będzie słonecznie, ale nie będzie, czyli raczej nie.
No, raczej nie będzie. <laughs> Już jest za zimno. Do nas przyszła już jesień pełną parą, kurteczki przeciwdeszczowe. A mama mi wysłała przedwczoraj filmik, jak tata się kąpie w basenie i jest 28 stopni. A u nas już
Holenderska pogoda wróciła.
zaczyna się piździawica i kurteczki.
Lubię to!
<laughs> Ale to są plusy. Przyjdą wieczory z herbatką, z kakałkiem, z grzańcem, z Netflixem. Będzie można bez wyrzutów sumienia leżeć i nic nie robić. <laughs>
Ja tam nigdy nie mam. <laughs>
Ja trochę mam czasem. Owce, owce, owce i jedna czarna. Marcin mi ją pokazał i mówi, o, to ja. <laughs> Co tam, misio?
A fajnie jest.
Łapiesz
Energię.
witaminkę D?
No, energię dobrą łapę. Mi się tu podoba.
Dobra, my już jesteśmy w domu, tam robimy kolacyjkę, ale chcę wam pokazać, jaki piękny prezent dostaliśmy od przyjaciółki na rocznicę naszego ślubu. Patrzcie tylko. Są to ususzone liście z mojego bukietu ślubnego. I też mieliśmy na naszej ściance za nami Better Together napis. No, ja się popłakałam, jak to dostałam. Ty tam podjadasz?
Ciasto.
A z jakiej to okazji?
Bo lubię.
<laughs> Nieprawda?
Z okazji urodzin.
No właśnie, dla tego pana. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję.
Dobra, dawaj, robimy kotlety.
Jeszcze chwilę.
Łyżką czy tak turlamy?
Turlamy.
Takie małe, rozpłaszczone. <laughs> Nasze kotlety. No to kolacyjkę podano. Kotleciki brokułowe z piekarnika z sosem. Uuu, będzie wyżerał Marcin.
No będzie.
Co ty tam jeszcze jesz?
Salami.
<laughs> Siemanko, my już mamy niedzielę i właśnie idziemy biegać.
Nie.
Wstawaj.
No zaraz.
Już.
Trycja mi kazała oglądać seriale do 3:00 nad ranem, a teraz mi każe wstawać.
Seks edukacja, nowy sezon, <laughs> polecanko. Dobra, my już przyjechaliśmy do lasu. Na bieganko. Chodź, Aria. Chodź, chodź, założymy szel.
Aria, gdzie już się rozpędzasz? Gdzie się już tam rozpędzasz?
Aria, jesteś gotowa na dyszkę?
A czy my jesteśmy gotowi?
<laughs> Zobaczymy, dobra, odkładam, nie będę z aparatem biegła.
Aria, chodź tutaj. Aria, do mnie.
Trzymajcie kciuki. Daliśmy radę szóstkę przebiec.
Dzisiaj arbuza kupić.
Słucham?
Mówię, że muszę sobie arbuza kupić.
Też chcę.
Jak mnie gastro w nocy złapie, to będę żarł arbuza.
<laughs> Trzeba spalić wakacje.
No. Zeszłoroczne i tegoroczne.
<laughs>
Kumulowało się wszystko.
Bo my po weselu tak dowaliliśmy do pieca.
9 dych jest.
A ja 7, kurczę.
Zawsze 2 dychy różnicy.
No.
Ale 82 to się...
O, jak dobrze.
Muszę pilnować bardzo z jedzeniem.
Dobrze pobiegliśmy. Piona.
<laughs> Piona.
Czekaj jeszcze raz. Pogoda nam dzisiaj dopisuje. Teraz cały tydzień ma być cieplutko. W miarę.
Będziemy biegali. Na rowerze jeździli.
Aria, do mnie.
Żona mi na urodziny kupuje worek treningowy i uchwyt.
<laughs> Ja mówię do Dave'a w pracy, że ci kupuję worek treningowy, a on, po co, przecież ma ciebie. <laughs> Ja mówię, ale ty jesteś gnój.
<laughs> Żarty się trzymają.
No. Idziemy do domku na śniadanko.
Najpierw do Lidla.
Rurka zmęczona, tak? Piąte, szósteczkę przebiegłaś z nami. Ty to więcej przebiegłaś. Dobra, chowaj się. A Rulka, bo ci ogon przyczasnę.
Aria, siad.
Pa, pa.
Właśnie.
Dobra, idziemy na shopping mały.
Dobra, a teraz informacja dla wszystkich, którzy już są tutaj w Holandii i jeżdżą autem. Uważajcie i przenigdy nie bierzcie telefonu do ręki, bo taka przyjemność kosztuje 400 euro. Marcin jechał pracy w Apeldoornie. No i proszę, przyłapany. Dwa razy w tym samym miejscu fota. 800 do zapłaty. Masakra. Mąż mnie zabiera na shopping. Mówi, idziemy na zakupy. Mówi, jasne. Sam zaproponował, no to żal nie skorzystać.
Muszę kupić koszulki w Zarze.
Myślałam, że to dla mnie będą zakupy.
No co, tobie też coś <laughs> przecież. Coś tam sobie żona wybierzesz.
Kwiatuszki. Dobra, muszę wam opowiedzieć o moim nieudanym shoppingu i wytłumaczcie mi, dlaczego nie mogę wejść do Zary z 9 rzeczami, tylko mogę z 6. I pytam się pani, czy mogę później przymierzyć te 3 rzeczy? Nie. Mogę tylko 6 rzeczy. Marcin nie mógł wejść ze mną w tą strefę przymierzalni, bo tylko może jedna osoba. No to kto ma mi doradzić, <laughs> czy ja mam coś kupować, czy nie. Także zakupy udane tylko dla Marcina. Tak?
Co tam?
Że zakupy tylko dla ciebie udane są.
No kupiłem sobie 3 koszulki.
A ja zjadłam maczka.
Ja też.
Narzekałam na tą pogodę wczoraj, ale jest naprawdę pięknie. Wypogodziło się. I ma tak być cały tydzień. Przyjemny początek jesieni.
Halo?
To specjalnie dla ciebie grają, Marcin.
O piratach coś?
Co?
Co to o piratach?
Myślałem, że zdjęcie.
Dobra, my już po shoppingu i chciałam się Was zapytać, ile lat mieliście, jak poszliście do pierwszej pracy? Ja na przykład miałam 18, ale zauważyłam, że tutaj w Holandii, w każdych w sumie takich marketach typu Action, Albert Heijn, Lidl pracuje młodzież, czyli tacy ludzie od 16 roku życia, no takie u nas w liceum, no to oni po prostu wszyscy pracują po szkole albo przed szkołą, różnie jak to sobie tutaj uzgodnią ten grafik, ale no to jest tutaj takie normalne, że właśnie bardzo młodzi ludzie już idą do pracy. No dla mnie to był w ogóle na początku szok ogromny. Mówię, Boże, <laughs> dzieci już w pracy, ale z drugiej strony no to widzę tego dużo plusów, taką zaradność, no i po prostu chcą coś, już to jest taki wiek, wiecie. A jak coś chcesz, no to idź i zarób, tak? <laughs> Też tak powiem dzieciom. Mi by się nie chciało chyba chodzić do pracy, jak miałabym 16 lat. Mam 29 i mi się nie chce. Rozpusta w biały dzień. Możesz już jeść nagrane. <laughs> Nium, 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 nium.
Pyszne. Chodź, żonusia.
Aria, jedziemy na rower. <laughs> Tą wodę z basenu trzeba już wypuścić.
No.
Nie będzie kąpieli.
Nie.
Koniec. I spójrzcie tylko na te jabłonki. To są chyba takie typowo podzbiory. No bo przecież normalna jabłonka tak nie wygląda. Co nie? Marcin?
Napiszcie w komentarzach.
<laughs> Przyjechaliśmy na szaber gruszek. O! Spadło. Spadła, dobra. Ładna?
No, chyba tak. <laughs> Już mam 3.
Ta, co ja jem, jest pyszna.
Masz, Aria. No gryź. Ale ty jesteś, wiesz co? No gryź.
Tak się z moją żoną idzie na szaber.
Łap jeszcze tą.
Czekaj.
Zrzucę tą ją tu, dobra? Tam jest jeszcze ładna, ale trochę się cykam ją sięgnąć.
A tutaj Aria, bo tutaj mamy nasz łup. Na razie. O, widzę.
To jeszcze może. Już nic nie chcę złapać.
Dobra, żona, zeskakuj.
No ty mnie musisz złapać.
<laughs> To skacze.
Ja stąd nie zeskoczę.
No, to taki mamy łup. Muszę żonę ściągnąć.
Dobra, i tym złodziejskim akcentem kończymy na dzisiaj.
Ale te są najlepsze.
Pokaż. Soczyste.
Bo jest czubka.
Do następnego.